Przed nami mecz otwarcia Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Co to będzie za turniej?
Wir begrüßen die Mannschaft aus Serbien und Dänemark. Die Aufstellung von Dänemark. Die Nummer eins.
Kto zagra lepiej w dzisiejszym meczu? Witamy Państwa, mamy dzisiaj szczęście do pogody.
Dankeschön an alle hier in der
Oby równie ładne widowisko czekało nas na murawie. Z przyjemnością witamy Państwa. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Przed nami pierwszy mecz fazy grupowej turnieju Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Obie drużyny liczą na udane otwarcie tego turnieju. Biorąc pod uwagę renomę obu drużyn, możemy mieć wysokie oczekiwania.
Każdy mecz w fazie grupowej jest ważny. Trzeba regularnie gromadzić punkty i grać swoje, nie oglądając się na rywali. Liczę na dużo dobrych piłkarskich emocji.
Andreas Christensen. Przed Państwem skład reprezentacji Danii. W bramce Kasper Schmeichel, w obronie Alexander Bah. Wys-
Spójrz, to może być bramka.
Teraz rzut rożny. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki.
Liebe Fans, ich möchte Sie noch einmal
Mało brakowało, a piłka wyszłaby poza boisko.
hinweisen. Der Retro-Schal ist jetzt an allen Fanartikelständen erhältlich. Viel Spaß dabei!
To się nazywa ciąg na bramkę, to pachnie groźną akcją. Ale piłka trafia jednak do obrony, nic z tego nie będzie. Dobra piłka, jeśli tylko dojdzie. Højlund? Tak, świetnie teraz bramkarz. Milinkowicz-Savic. Milenković. Gudelj. Mitrović. Wciąż utrzymuje się remis. Spokojnie budują akcję. Bramkarz teraz spokojnie, nie musiał się wysilać.
Serbia coraz śmielej przemieszcza się do przodu. Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło. Teraz Jonas Wind. Christian Eriksen jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Ale mu teraz ta piłka odskoczyła. Zdrowo przelobował nie tylko bramkarza, ale i poprzeczkę.
Pewnie nie taki był zamiar, ale cóż, zdarza się. Na swoją obronę zawsze może powiedzieć, że nie dał bramkarzowi szans na sięgnięcie piłki.
Tracą piłkę. Eriksen. Dobrze wyglądał ten atak. To mogło się udać, ale piłka została przejęta. Tadić. Aleksandar Mitrović. Milinkowicz-Savić. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Strzał, blok, bez zagrożenia. Jannik Vestergaard. Podanie do Mæhle. Højbjerg. Simon Kjær. Nergo. Traci tę piłkę bez faulu. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Ależ łatwo teraz minął. No i mocno teraz, zdecydowane wybicie. Christian Eriksen. Przy piłce Jonas Wind. Niebezpieczeństwo zażegnane. Atak powstrzymany. No i po ataku, dobra interwencja.
Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni. Mocno teraz uderzył, ale zupełnie niecelnie.
Z tej odległości mógł się chyba pokusić o bardziej techniczne uderzenie.
Die Nummer fünfzehn.
Liczby nie kłamią, obie ekipy praktycznie nie są w stanie dojść do sytuacji strzeleckich. Mam nadzieję, że coś tu się zmieni i jeszcze zrobi nam się mecz.
Ostry atak na nogi, to nie może się skończyć inaczej niż pokazaniem żółtej kartki.
Neu dabei die Nummer fünf, Nemanja Maksimovic. Wechsel bei Schalke. Vom Feld gegangen die Nummer neun, Mitrovic. Neu in der Partie die Nummer sieben, Vlahovic.
Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Zabrał piłkę Milinkowicz-Savić. Akcja w końcówce spotkania. Widać wyraźnie, że ten remis ich nie zadowala. Walczą o pełną pulę. Świetnie to blokuje. Tak, proszę Państwa! Mamy gola! Kto wie, czy nie na wagę zwycięstwa?
Zanosiło się już, Tomku, na remis, a tymczasem udało się w samej końcówce przechylić szalę zwycięstwa. Pytanie, czy uda się też dowieść ten wynik do końca?
Die Nummer sieben.
Może teraz to już jedna z ostatnich szans na wyrównanie. Cóż za rozczarowanie. Akcja zapowiadała się naprawdę ciekawie, ale strata piłki przekreśliła wszystko. Sędzia za ten faul dyktuje rzut wolny. Awizowana jest pojedyncza zmiana. W zespole na pewno przydadzą się nowe siły. Przechwycili teraz piłkę. Dobre ustawienie w obronie. Mogą budować akcję. Okazuje się, że pogramy tylko o minutę dłużej. I to już jest koniec.